Ta praca nie jest dla ciebie? Ta praca nie jest dla kobiet? Nie możesz zostać kierowcą? Ile razy słyszałaś, że nie możesz zostać tym, kim chcesz? Cześć, jestem Wiola, jestem zawodowym kierowcą. Wcześniej pracowałam w Niemczech jako opiekunka. Jeździłam wieloma firmami, później przeszłam na firmę GTV Kółkiem Bus. Czułam się bezpiecznie z tym, że zmieniają się kierowcy na trasie i zaczęłam marzyć o tym, żeby jeździć busami. Namówił mnie kolega obecny z pracy z GTV, Marcin Olsza, żebym spróbowała. Numer busa 309. <laughs> Wyjeżdżałam z bazy i pierwsza moja zbiórka była Wrocław. Pamiętałam, jak mi Marcin tłumaczył, że muszę być punktualnie, pod każdym adresem, nie mogę spóźnić się na przesiadki. Stres, nerwy, niepotrzebnie, no ale były. No i udało się, punktualnie się zmieściłam. Jeżeli któraś z kobiet lubi jeździć, dlaczego nie? Owszem, też się nadają, jestem tego zdania. Zresztą widać u nas w firmie, jak coraz więcej przybywa kobiet, tak? Są oczywiście zdziwienia do tej pory, że kobieta kieruje. Nawet na przesiadkach mówią, że chcieliby następnym razem znowu ze mną jechać. To takie bardzo miłe, dopingujące do dalszej pracy tutaj. Współpracę z całym biurem obsługi klienta, z dyspozytorami, z całym szefostwem, że no, nie ma tego, że nie porozmawiają, nie udzielą pomocy, wsparcia.